W dzisiejszym odcinku Krypto Ogłoszeń opowiemy o współpracy Everstake oraz Aptos. Wspomnimy o testach gry Pirates of the Arrland oraz poruszymy wątek Bug Bounty na Transit Finance. Witam Was serdecznie na kanale Krypto Ogłoszeń, przed nami kolejna dawka informacji. Na wstępie tylko chciałbym przypomnieć, że nie znajdziecie tutaj porad inwestycyjnych, po takie należy udać się do specjalisty. My tylko wyrażamy nasze subiektywne zdanie, tak więc nie przedłużając, zaczynajmy. Zilliqa informuje o wprowadzeniu kompatybilności z E V M. Już teraz użytkownicy tego systemu mogą używać MetaMask Zilliqa. Instrukcja dotycząca podłączenia portfela do sieci testowej Zilliqa została załączona do tweeta. Binance jest w trakcie konsolidacji środków z adresów depozytowych do ich hot walleta. Takie działanie ma na celu przygotowanie się do następnej fazy przeprowadzanego audytu. W czasie konsolidacji środków użytkownicy mogą zauważyć chwilowe wzrosty opłat za gaz na sieci Ethereum i dużą liczbę transakcji spływających na hot wallety Binance. Everstake dołączyło do ekosystemu Aptos jako operator węzła. Everstake dziękuję za ciepłe przywitanie przez społeczność Aptos. Historia dotycząca współpracy z Aptos została opisana na blogu Everstake. Staking tokenów A S T R jest już aktywny na MyCointainer. Społeczność MyCointainer generuje teraz nagrody poprzez staking tokenów A S T R. Na stronie MyCointainer został szerzej opisany wątek dotyczący obsługi tej platformy. Dodatkowo informujemy, że w tym momencie dla abonamentów Power obowiązują zerowe opłaty za staking. Pirates of the Arrland realizuje swój kolejny kamień milowy. Projekt Pirates of the Arrland rozpoczął testy pre-alpha. Wszyscy właściciele Pirate N F T mogą ubiegać się o możliwość testowania. Posiadacze tokenów Room oraz właściciele N F T otrzymują już otwarty dostęp do wersji demo w dniu dziewiętnastego grudnia. Quant pracuje nad stworzeniem nowej sieci płatności cyfrowych. Opracowywana sieć miałaby zmienić życie i rynki, zapewniając bezproblemowe transakcje transgraniczne i zwiększając dostęp do integracji finansowej dla milionów ludzi. Na Bitmart wkrótce pojawią się tokeny K L X. Projekt Kalima to ekosystem blockchain dla przedsiębiorstw i danych I O T. NEAR Foundation nawiązał współpracę z PressStartCap. PressStartCap ma pomóc w przyspieszeniu przyszłości gier Web trzy w ekosystemie NEAR. SushiSwap informuje o wycofaniu Kashi jeden zero i MISO V dwa. Szczegóły dotyczące wycofania platformy pożyczkowej Kashi oraz Launchpada MISO znajdziecie na stronie sushi kropka com w zakładce blog. Nowi użytkownicy przy rejestracji na Binance mogą użyć kodu polecającego Ronaldo, aby otrzymać bezpłatnego C R siedem Mystery Boxa. Szczegóły tej promocji zostały opisane na grafikach, które zostały załączone do tweeta. Transit Finance uruchamia program Bug Bounty w serwisie BugRap. Transit Finance jest platformą agregatora swapów międzyłańcuchowych na sieciach Ethereum, Binance Smart Chain, Polygon, Heco, Tron i wielu innych. Maksymalna nagroda w Bug Bounty wynosi pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Xandar ogłasza partnerstwo z W trzy D N A. W trzy D N A to projekt dotyczący rejestracji domen N F T, nazw i kont w Web trzy bez rozszerzeń do przyjmowania płatności w dowolnej kryptowalucie.
X Y Finance współpracuje z CryptoRubic w celu wspólnego wzmocnienia świata DeFi. CryptoRubic to cross-chain service oraz narzędzie DApp. Więcej szczegółów dotyczących tej współpracy X Y Finance przekaże już wkrótce. NeoSmart Economy informuje, że PinkPaper dołączyło do programu EcoBoost. PinkPaper to zdecentralizowana platforma służąca do publikowania treści. Polygon Studios nawiązuje partnerstwo z Yeha Games. Yeha Games jest studiem, które tworzy grę Oath of Peak. Oath of Peak bazuje na technologii blockchain. Już dzisiaj o godzinie jedenastej wystartuje I O projektu Creo na Kanga Exchange. Creo Play jest platformą do gier opartą o blockchain, dedykowaną twórcom na całym świecie. Creo Engine, poza udostępnieniem platformy dla deweloperów gier, zajmuje się również ich produkcją. Podczas I O jeden token Creo został wyceniony na zero przecinek zero zero dwadzieścia pięć dolara. Więcej informacji o I O znajdziecie na stronie Kanga Exchange. Choć ostatnio temat walki o prym wśród stablecoinów na linii U S D T i U S D C nieco przycichł, na rzecz upadku F T X nie oznacza to bynajmniej, że wojna się skończyła. Opublikowany materiał na oficjalnej stronie giełdy Coinbase radzi, aby przejść, cytując, na zaufanego i renomowanego dolara cyfrowego U S D C. To jednak nie wszystko, gdyż autor materiału Coinbase'a nie sugeruje jedynie przejścia na U S D C, ale wprost pisze o zmianie U S D T na U S D C, dodając parę lakonicznych zdań o trudnych czasach, braku stabilności, potrzebie zaufania i tak dalej. U S D C ma być więc odpowiedzią na te trudne czasy, jako stablecoin w pełni wspierany przez rezerwy, takie jak dolar amerykański, które to mają zapewniać klientom tak pożądaną stabilność i zaufanie. Coinbase wierzą, że to właśnie stablecoin firmy Circle jest godny zaufania i oferują wymianę U S D T na U S D C bez ponoszenia opłat czy prowizji przez klientów detalicznych. Coinbase zapewnia o wspólnej z U S D C wizji stworzenia bardziej otwartego, globalnego systemu finansowego, jak i o wyjątkowości U S D C ze względu na sto procent zabezpieczenia. Zgodnie z danymi z lipca bieżącego roku rezerwy U S D C wynoszą pięćdziesiąt pięć przecinek siedem miliarda dolarów, z czego czterdzieści dwa miliardy dolarów stanowią amerykańskie obligacje skarbowe, a trzynaście i pół miliarda gotówka zainwestowana w instytucje finansowe. Coinbase dodaje, że stablecoin firmy Circle przechodzi comiesięczne restrykcyjne audyty przeprowadzane przez jedną z wiodących amerykańskich firm audytorskich Grant Thornton L L P. PayPal coraz mocniej angażuje się w Web trzy zero. Nie będzie dla nikogo, kto śledzi na bieżąco rynek kryptowalut, żadnym zaskoczeniem, kiedy powiem, że pomimo trwającego rynku niedźwiedzia, globalna adopcja cyfrowych aktywów postępuje w tempie, które jeszcze nigdy nie było znane. Choć afery jak na przykład ta związana z upadkiem F T X wydają się aktualnie mocno trapić całą branżę, to jednak wielkie korporacje zdają się kompletnie nie przejmować tymi zdarzeniami i w dalszym ciągu kontynuują swoją ekspansję w zgodzie z nową cyfrową rewolucją. Nie ma w tym nic dziwnego, w końcu celem każdej firmy jest zarabianie, a pieniądze i potencjał, jaki znajdują się obecnie na rynku krypto, jest nieporównywalny z żadnym innym sektorem z zakresu globalnych finansów. Spółka PayPal od jakiegoś czasu intensywnie skupia się na wirtualnych tokenach, a teraz ogłasza wejście do jednego z państw Unii Europejskiej, konkretnie do Luksemburga. Połączenie PayPala i branży kryptograficznej nie jest już dla pilnych obserwatorów żadną nowością.
Niedawno firma ujawniła, że rozszerza swoje usługi, obierając za kierunek niewielkie państwo w zachodniej Europie, czyli Luksemburg. Według giganta elektronicznych płatności nowi klienci będą mogli kupować, sprzedawać i przede wszystkim przechowywać swoje cyfrowe aktywa na swoich kontach PayPal. Początkowo lista tokenów będzie obejmować Bitcoina, Litecoina, Ethereum oraz, co ciekawe, Bitcoin Cash. Aktywa te mogą być przechowywane za pośrednictwem witryny internetowej lub aplikacji mobilnej na smartfonach. Wspomniana usługa zostanie uruchomiona w podatkowym raju już w ciągu kilku najbliższych dni. Następnie uprawnieni klienci będą mogli kupować kryptowaluty, zaczynając od kwoty minimum jednego euro. Jak wynika z zapewnień serwisu PayPal, proces zakupu będzie banalnie prosty w obsłudze. Wystarczy postępować wedle instrukcji wyświetlanych na ekranie. Zaś finalizacja zakupu będzie możliwa w aż trzech dostępnych wariantach. Klient będzie miał do wyboru formę zapłaty za pomocą salda platformy, połączonej karty bankowej lub karty debetowej wydanej na terytorium Unii Europejskiej. Sprzedaż kryptowalut będzie następować ze skutkiem natychmiastowym, a więc użytkownicy od razu zobaczą swoje środki na saldach portfeli PayPal. Podsumowując, wydaje się, że w obliczu europejskich regulacji coraz więcej dużych firm zamierza zwiększać swoje udziały w tutejszym rynku kryptograficznym. Opisywana dziś firma stwierdziła, że dodanie Luksemburga jako państwa, w którym świadczone są ich usługi, to ważny krok w realizacji misji spółki, polegającej na zwiększeniu dostępności walut cyfrowych. Sędzia federalny odrzucił pozew dotyczący kryptowalutowego oszustwa. Pozew był wymierzony w celebrytkę Kim Kardashian. Wielu inwestorów EthereumMax rozpoczęło batalię prawną ze znanymi osobami, twierdząc, że wykorzystywały one swoją popularność do zawyżenia ceny tokena, głównie poprzez promowanie go w mediach społecznościowych. Kim Kardashian, Floyd Mayweather, Paul Pierce i inni celebryci byli w gronie oskarżonych w procesie sądowym, który rozpoczął się w styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Inwestorzy, którzy stracili środki w związku z zainwestowaniem ich w E MAX, utrzymywali, że wspomniane osoby podbijały wycenę tokena, popularyzując go w mediach społecznościowych, a następnie sprzedając z zyskiem. Kardashian, która ma ponad trzysta trzydzieści pięć milionów obserwujących na Instagramie, rzekomo otrzymała dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów za reklamę tokena E MAX na swoim profilu. Centralny Sąd Okręgowy w Kalifornii niedawno oddalił pozew przeciwko niej i innym celebrytom, twierdząc, że nie ma pewności, czy inwestorzy, którzy ich pozwali, rzeczywiście zdecydowali się na taki ruch pod wpływem wypowiedzi znanych osób. Sędzia Michel Fitzgerald powiedział, że jest świadomy tego, że celebryci mogą przekonać miliony swoich wyznawców do inwestowania w tego typu aktywa i to z niespotykaną łatwością. Stwierdził jednak, że roszczenia inwestorów nie zostały wystarczająco poparte dowodami. Z obecnego aktu oskarżenia dowiadujemy się, że model biznesowy EthereumMax był oparty na angażowaniu w promocję celebrytów. Zbiorowy pozew został złożony w imieniu wszystkich inwestorów, którzy zakupili token E MAX w okresie między czternastego maja a dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. To tyle z informacji, które dla Was dzisiaj przygotowaliśmy. Jeżeli materiał uznajecie za wartościowy, zachęcam do lajka, subskrypcji, komentarza. Dziękuję Wam za uwagę i życzę miłego dnia bądź wieczoru. Cześć!